Misja numer trzydzieści dwa o prostej nazwie Tunnels, czyli chyba to znaczy tunele. Co tu mamy? Już widzę, że jest dosyć ciężko, a przynajmniej tak się wydaje. Nie wiem, czy to tylko złudzenie, czy rzeczywiście jest ciężko. Muszę iść sobie w dół. Mam spinkę i mam czerwoną dyskietkę. Muszę sobie pamiętać, że mam jedną czerwoną dyskietkę. No i tutaj już jest dylemat na samym początku, czy iść w lewo, czy iść w prawo. Tam widzę w tym pomieszczeniu po prawej jest wyjście. Może sobie pójdę na początek w prawo. I co my tu mamy? Są do zebrania spinki. I jest pomieszczenie, taki właściwie kwadrat, w którym jest kilka spinek i wyjście. Hmm. Ale już chyba zepsułem właśnie tym, że poszłem w prawo, bo teraz jak będę chciał wrócić, to muszę zmarnować czerwoną dyskietkę, a pewno ona będzie potrzebna do czegoś innego i będę miał brak tych czerwonych dyskietek. No to jednak widzę, że nie tędy droga, <clears throat> więc misję robię od nowa, ale teraz już przynajmniej wiem, że muszę sobie to zebrać i iść w lewo, a następnie w górę. No dobrze, więc co to jest tutaj za motyw taki? Możemy sobie zebrać te spinki. Chociaż, chociaż nie wiem właśnie, bo tutaj trzeba się jakoś przedostać dalej. Mamy jedną dyskietkę czerwoną. No dobrze, to spróbuję sobie tą dyskietkę czerwoną tutaj podłożyć, a dalej się dostać przy użyciu na przykład tych kulek. Nie wiem, do czego tutaj jest ta pomarańczowa dyskietka. Właśnie nad tą kulką. Oj, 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 teraz się nie uda już. Chociaż nie uda się, jest jeszcze takie rozwiązanie. No dobrze, czyli tutaj sobie poszłem dalej. Tu jest jakaś spinka zablokowana, na razie się nie mogę do niej dostać. Więc idę po prostu dalej, a tutaj mam kolejną czerwoną dyskietkę. Mogę się do niej dostać, yy, uwolnić ją przy użyciu dyskietki pomarańczowej na przykład. Yy, teraz się dostanę po nią i mogę sobie wrócić właśnie do tej spinki. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Już taka no trudna misja, gdzie tak nie do końca wiadomo, co trzeba zrobić. Nie wiem, czy ja robię cały czas dobrze. Możliwe, że coś zepsułem, że tam w tym pomieszczeniu, które właśnie teraz jest, omijam od prawej strony, że tam może coś trzeba było zrobić inaczej, no tego nie wiem. Teraz te nożyczki muszę sobie tutaj wypuścić.
I co mamy dalej? Aha, tu nic trudnego nie ma, tylko sobie zbieram spinki i przechodzę kolejnym tytułowym tunelem w prawo. No dobra. Tutaj... Aha, nie mogę teraz pójść w górę, bo sobie przyblokuję, więc muszę zacząć od tej strony jakby. No dobrze, niech będzie tak. A tu robię dokładnie tak samo. Okej, to się nawet udało, chociaż było dosyć trudne. Idę sobie dalej i zbieram sobie kolejną czerwoną dyskietkę. No okej, na razie tutaj trzeba po prostu wyzbierać te spinki. Wśród co prawda dużej ilości kamieni. Ale nic tutaj trudnego poza tym nie ma. Okej, czyli teraz muszę iść, mm, teoretycznie w górę mam tylko drogę, ale mogę sobie zrobić przejście w prawo, używając tutaj czerwonej dyskietki, niszcząc te trzy szpulki. Ale już widzę, że coś jednak zrobiłem źle, bo teraz nie mam jak się dostać do wyjścia. Hmm. Trudna ta misja, skomplikowana, już byłem prawie na samym końcu i mi się nie udało. Hmm. Muszę teraz mniej chaotycznie działać, wszystko na bieżąco dokładnie myśleć, jak to zrobić. Idziemy sobie w dół, tutaj nie mogę nic zmienić. Zbieram sobie czerwoną dyskietkę, no i idę w lewo, tak jak wtedy szłem w lewo. Tutaj innej drogi nie ma. No dobrze, coś tutaj zrobiłem źle chyba w tym pomieszczeniu, bo użyłem dyskietki czerwonej, żeby się tam przedostać niżej. A chyba ona nie była do tego potrzebna, żeby się tam dostać. Ale co tu mogę zrobić innego? Jest ta pomarańczowa dyskietka, którą wtedy teoretycznie zmarnowałem. Ale teraz... Gdyby jej tak zrobić tutaj drogę, taki korytarz przejściowy w lewo, nie zjadać tej spinki, tylko na przykład teraz zro-, zrobić jej tutaj, y, w dół drogę. I teraz jakbym ją przepchnął, to ten miękki murek bym zniszczył tą pomarańczową dyskietką, a czerwoną dyskietkę, którą wtedy do tego celu użyłem, bym sobie zachował. Tylko jeszcze jedna rzecz, czy mi się nie zniszczy spinka przez to? Nie, nie powinna. Ona spadnie, bo zielone pola, y, pod nią się zniszczą, ale ona sama, y, nie uszkodzi się. No dobrze. Y, to teraz robię dalej, tak jak robiłem. Y, przy użyciu tych kulek sobie detonuję pomarańczowe dyskietki i robię sobie w ten sposób przejście w dół. Okej. O, co prawda niedobrze, że mi się nie udało od razu tego zrobić, ale Hmm. Trochę się zapoznałem z planszą, mniej więcej wiem, co mnie czeka. I tutaj do tej spinki trzeba się dostać przy użyciu jakiejś czerwonej dyskietki. I chyba mogę użyć tej, co mam, bo to bez różnicy, czy użyję tej, co mam, czy tamtej, co tam widać ją wyżej, bo i tak tamtą sobie zabiorę. Więc to chyba nie ma różnicy. Dobrze, co tu było dalej? Do tej dyski-, do tej czerwonej dyskietki się dostawałem używając tej pomarańczowej dyskietki. Ta na dole nie wiem, do czego jest potrzebna, ale zbieram sobie tą. Teraz zbieram spinkę i uciekam przed nożyczkami, bo je muszę wypuścić, żeby móc iść dalej. No dobra, teraz muszę pamiętać sobie o tej spince, o tych spinkach i przechodzę sobie do tej części planszy. Teraz jak ja to robiłem? Zjadałem sobie tą spinkę tutaj. Teraz to opuszczałem i robiłem sobie taki myk. I bardzo podobnie to było tutaj. Ok. To mamy z głowy. I teraz mamy dwie czerwone dyskietki, czyli jest idealnie, tyle ile powinno być. Tu sobie zjadam te wszystkie spinki, które są tutaj umiejscowione wśród kamieni. I jak te spinki zbiorę... Ups, niestety weszłem w spadającą spinkę. Oj, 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 coś mi ta misja nie idzie. No dobrze, teraz już naprawdę będę ostrożny, żeby mi się udało, bo już czwarte podejście to jest bardzo niestety dużo. Ale już przynajmniej dokładnie wiem, co tutaj trzeba zrobić. Już się teraz dołożę wszelkich starań, żeby się nie pomylić. Musi mi się teraz udać. Dobra, teraz już powinno pójść szybko, bo już wszystko wiem co i jak. Ok, tą spinkę sobie zbieramy po raz kolejny. Tutaj nic skomplikowanego na razie nie ma. Zbieram sobie tylko tą czerwoną dyskietkę. Teraz wypuszczam nożyczki, które sobie idą tutaj górą, więc mi nie zaszkodzą w żaden sposób. Teraz jem te spinki. Dobrze. Muszę tutaj uważać, bo żeby nie musieć po raz piąty już tej misji powtarzać, bo już trochę mnie to Denerwuje, jak mi tak nie wychodzi po raz któryś. No dobrze, mam dwie czerwone dyskietki, na razie wszystko poszło tak jak należy. Tu muszę uważać, żeby znowu się na czymś banalnym nie wpakować, bo jak jakiś taki trudny element jest, no to łatwo tam coś zepsuć, ale na takich łatwych rzeczach to już myślę, że to zbędne, żeby coś tutaj musieć powtarzać. Okej, teraz żebym absolutnie nie poszedł w górę, muszę sobie te trzy szpulki zniszczyć i zostaje mi jeszcze jedna dyskietka czerwona, którą uży-, użyję sobie w tym pomieszczeniu po prawej stronie, w którym już właśnie jestem. Tu sobie te spinki wszystkie pozbieram, zrobię sobie troszkę miejsca, bo tam ja do wyjścia się mogę dostać albo od dołu, albo od lewej strony, ale od lewej nie mogę, bo się nie dostanę do spinek, a wszystkie te spinki muszę sobie zebrać, więc muszę do tych spinek najlepiej się dostać od dołu, tylko że tę dyskietkę podkładać tutaj na środku, pod, centralnie pod wyjściem, czy lepiej gdzieś tu albo tu na przykład. Jak to spadnie? Tu będzie kulka, spinka, kulka. Kulki spadną ze spinek i spadną jeszcze tamte kolejne spinki, a chyba kulka z wyjścia nie spadnie, więc tutaj powinno to wyjść dobrze, tylko muszę się trochę oddalić, żeby nic mi nie spadło na głowę. No dobrze, czyli misja trzydziesta druga, tunel skończona po czterech próbach. A już na dzisiaj będzie wszystko.